Orędzie sto czterdzieste szóste. drugiego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Święto Ofiarowania Pańskiego. W świątyni zostaniecie złożeni w ofierze. Niosę was w moich ramionach, synowie najmilsi, a wy macie tylko pozwolić mi się nieść. Dlatego proszę was, byście stali się małymi dziećmi. Jesteście najmniejszymi z moich małych dzieci. Oto wzór waszej małości. Jezus, który w czterdziestym dniu po narodzeniu został zaniesiony do świątyni na rękach swej mamy. Jego oczy patrzą w moje i czuje się bezpieczny. Nie widzi nic innego i śpi kołysany na moim sercu. We mnie wzrasta radość z dawania pokoju, odpoczynku i miłości dziecięciu. Synowie najmilsi, wy również pozwólcie mi się nosić. Dzięki temu staniecie się moją doskonałą radością. Tylko wtedy będziecie mogli się czuć bezpieczni. Pomimo przenikliwego zimna, mrożącego coraz bardziej wszystko, doznacie ciepła mojej macierzyńskiej miłości. W niepewności, która właśnie wszystkich ogarnia, znajdziecie schronienie w moich ramionach. Oto światło pojawiające się w coraz głębszej ciemności. Wy również patrzcie w moje oczy, wpatrujcie się w światło dane wam przez Boga za pośrednictwem waszej mamy. Niosę was w moich ramionach do Bożej świątyni. Was, sługi Pana, was, stróżów Jego świątyni. Świątynia ta, obecnie bezczeszczona, zdaje się walić. Kolumny prawdy wydają się pękać, a wielu pasterzy padło ofiarą najpoważniejszych błędów. Wszystko skażone jest grzechem, który chciałby splamić nawet ołtarz. Świętokradztwa mnożą się, a kielich Bożej Sprawiedliwości jest już wypełniony. Zostaniecie złożeni w ofierze w świątyni. Krew może zmazać każdą plamę. To przez nią mój Kościół zostanie oczyszczony. Wasza matka stoi obok was. Pozwólcie mi się nieść z największym oddaniem. Nie rozglądajcie się wokół siebie. Nie szukajcie ani schronienia, ani obrony. Każdy z was znajdzie to w moim niepokalanym sercu.